Witam Was ponownie na moim kanale. W dniu dzisiejszym chciałbym kontynuować serię Unraid krok po kroku. Wczoraj, czy w poprzednim odcinku rozmawialiśmy, czy tam instalowaliśmy, pokazywałem, jak zainstalować system Unraid na naszym pendrive'ie. Tam możecie sobie, że tak powiem, przypomnieć. Możecie sobie przypomnieć również, jak to się robiło na moim blogu. Tam też dosyć szeroko to opisywałem. Od dnia wczorajszego do dzisiaj ja nic z naszym systemem, który tutaj widzicie, nie robiłem. Także on tak jak w dniu wczorajszym, czyli tak jak w ostatnim odcinku pierwszy raz zastartował, tak pierwszy raz jest odpalony i tak stoi, nic nie było ruszane, nic nie było grzebane. Powiem Wam, że tym bardziej jestem podniecony tym, że w taki sposób udaje mi się to teraz nagrywać, ponieważ no nie kryję tego, że w momencie, kiedy pisałem tego bloga swojego z przygodami z Unraidem, z pierwszym startem systemu, z konfiguracjami, z tymi wszystkimi cudami i nawet z elementami tego swoich przemyśleń, jak doszedłem do Unraida, że go wybrałem, zainstalowałem, przetestowałem, a potem go zakupiłem. <clears throat> Przepraszam, to chciałem Wam powiedzieć, że wtedy to odtwarzałem troszeczkę z głowy. Przez moment tam miałem gdzieś taką maszynę starszą postawioną. Zresztą, tak jak mówię, nie pamiętam już dokładnie, jak to było, ale ja wtedy, jak pisałem bloga, to chyba sobie odtwarzałem to krok po kroku, w jaki sposób instalowałem Unraida po raz pierwszy. Natomiast teraz, jak widzicie, rzeczywiście robię to tak jakby po raz pierwszy, ponieważ cała ta instalka, jeżeli chodzi o instalację systemu na pendrive'ie, czyli odcinek poprzedni, ten pierwszy start nowo zainstalowanego systemu, czyli to, co jeszcze widzieliście również w poprzednim odcinku, jak system wstał po dłuższym czasie, tak dosyć długo się uruchamiał, no to rzeczywiście to jest tak, jakby jak to robiłem po raz pierwszy. Tutaj na blogu pisałem, że pierwszy start systemu za chwilę, opisywałem tutaj, w jaki sposób się ten nasz system kupuje, jakie mamy licencje i tak dalej, i tak dalej. Być może jest to tam jakiś temat do dyskusji, czy taki system płatny, jakim jest Unraid, jest lepszy od systemów darmowych, czy Open Media Vaulta, czy tam TrueNASa obecnie, wcześniej FreeNASa. Nie wiem, ja nie chcę wchodzić w żadne polemiki. Ja tworząc blog unraid.pl, otwierając tam to forum, które działa na chwilę obecną tak jak działa, czyli gdzieś tam próbuję się odtworzyć od czasu poprzedniego, kiedy je pierwszy raz postawiłem. I tak samo ten kanał, to są to wszystko takie inicjatywy W celu naprawdę popularyzacji tego systemu, bo uważam, że jest to system dobry. Chciałbym zarazić ludzi tym systemem. Oczywiście 59 dolarów, jak widzicie na starcie, dla jednych będzie to mało, dla innych to będzie dużo. Jedni kupią, potestują lub nawet nie kupią, tylko protestują przez 30 dni i powiedzą, a nie pasuje mi to, ale ja uważam, że to jest naprawdę fajny system i będę się starał nadal przekonywać wszystkich do tego, żeby ten system sobie zainstalować, przetestować, a potem go zakupić. Ja go zakupiłem już nawet w dwóch kopiach, czy nawet więcej, w trzech i powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony i to, co słyszę dalej, czyli w kierunku tego, jakim idzie Unraid, bardzo mi się podoba. Dobrze, przejdźmy teraz do naszego odcinka, czyli tego, co dzisiaj. No, słuchajcie, na wstępie chciałbym tego odcinka, bo już jakiś tam wstęp przed chwilą zrobiłem. Natomiast na wstępie do tego odcinka chciałbym Wam powiedzieć, że będę tutaj teraz jechał troszeczkę w ciemno. Dlaczego? Dlatego jak wczoraj widzieliście, system, który został zainstalowany, to 6.10, czyli system powiedzmy niestabilny, tak zwany next, jak to jest opisane w Unraidzie, bo stabilna wersja 6.9 bodaj 2, którą mam na swoim głównym serwerze z Unraidem i tam się tego trzymam. Natomiast tutaj, tak jak wczoraj mówiłem, doszedłem do wniosku, że kurczę, dajmy 6.10, czyli Nexta, zobaczymy, co będzie grane. Jest tam ten menadżer plików, który, że tak mówię, to naprawdę była dla mnie bardzo dobra wiadomość, że chcą to wprowadzić. Dlatego też będziemy jechać troszkę, ja będę jechał tutaj troszeczkę w ciemno. Powiem Wam, że od dnia wczorajszego, czyli od momentu, w którym uruchomiliśmy nasz system na tak zwane czysto, czyli system uruchomiony jest na czysto, tam nic nie ma, nie ma żadnej macierzy, nic nie jest skonfigurowane, ale, no właśnie, jest pierwsze ale. Ja tutaj sobie specjalnie wszedłem do swojego starego wpisu na blogu. Tu oczywiście pisałem już to, o czym mówiłem wcześniej, czyli o wirtualkach, tak, o dockerach. Musimy mieć to włączone. Ja z tego, co pamiętam, chyba w tym swoim systemie tego nie mam włączonego, ale to postaram się potem włączyć, bo to w BIOSie to akurat nie dotyczy samego uruchamiania Unraida, to <clears throat> nie jest nam to akurat w tym momencie tak bardzo potrzebne. Natomiast to, co się zmieniło i to, co już na starcie jest inne niż w momencie, kiedy ja instalowałem swojego pierwszego Unraida, no to jak widzicie, kwestia użytkownika.
No, na blogu pisałem o tym, że uruchamiamy Unraida. Tu oczywiście nam jest pokazane na konsoli, jak jeśli mamy podpięty monitor, w jaki sposób mamy się zalogować. Ja w dniu wczorajszym szukałem trochę po omacku, a przypuszczałem, jakie IP dostanie ten system, natomiast bo wiem, bo chodził już u mnie, ta karta sieciowa już była podpięta u mnie do sieci, także z DHCP było tam zapamiętane, że ta karta ma otrzymać taki adres. Natomiast Wy zobaczycie sobie, jeżeli macie podpięty monitor do naszego Unraida, to co ja mam opisane w tym miejscu. No i przede wszystkim kwestia tego, że w momencie, kiedy tworzymy przeglądarkę pod tym adresem, to nam w dniu wczorajszym ukazała się od razu możliwość konfiguracji hasła dla użytkownika root, czyli dla tak zwanego superużytkownika. W swoim blogu wtedy to było troszeczkę inaczej. W tamtej wersji, zobaczcie, tutaj była wersja 6.8.1, czyli o, naprawdę jeszcze poprzedniczka wersji 6.9. Natomiast wtedy ustawiało się to właśnie w taki sposób, że wchodziło się tylko przez użytkownika root, nie było żadnego podanego hasła, no i dopiero później trzeba było wchodzić do podmenu użytkownicy i tam to hasło zmieniać. Tutaj już od razu jest to ustalone, tak jak widzieliście w dniu wczorajszym, użytkownik root i należy podać hasło. Myśmy to hasło podali. Zróbmy to. To jest jedna ze zmian, zresztą bardzo moim zdaniem dobra. No po co po starcie systemu czystego szukać gdzieś tam miejsca, gdzie się to hasło ustala? Po prostu od razu się to hasło ustala przy pierwszym logowaniu. Ja uważam, że to jest bardzo fajne. My się zalogujemy. A ja chciałbym przypomnieć, że system jest czysty, czyli nic nie jest na nim skonfigurowane. Dla mnie jako użytkownika, który, jak widzicie, pracował wtedy na wersji 6.8.1, to też będzie pewnego rodzaju nowość, w jaki sposób będziemy konfigurować wersję 6.10, ponieważ ja wersji 6.10 nie konfigurowałem. Ostatnią wersją, którą startowałem od zera na czysto, to wersja 6.9. Tak, wersja 6.9 na pewno. To na jednym maszynie to instalowałem komuś i szło to bardzo fajnie się konfigurowało. Natomiast, tak jak powiedziałem, już zmiany są. No i cóż zrobimy? Co przede wszystkim cóż zrobimy? Najpierw co widzimy? No widzimy nasz system, który od razu wita nas startem i informacją o tym, że macierz jest zastosowana, po prostu autostart jest wyłączony. Ok, autostart autostartem, natomiast nie ma co tutaj startować, ponieważ nic w naszym systemie skonfigurowane nie jest. Popatrzmy na to sobie jeszcze raz. <clears throat> Jak widzicie, Main, czyli tam, gdzie my konfigurujemy sobie za każdym razem system Unraid i macierz w systemie Unraid, czyli mówiąc po prostu ustalamy sobie, jak będzie to wyglądało od strony dyskowej w naszym serwerze. No to mamy podane, tak jak Wam mówiłem, jeden dysk SSD, malutki 120 na cache, no to tak jak powiedziałem we wcześniejszym odcinku, no jest to taka prosta konfiguracja, ale konfiguracja, dzięki której coś będziemy mogli zrobić. No i trzy dyski po 2 terabajty. Wczoraj tam chyba się pomyliłem w filmie i powiedziałem w którymś momencie 2 gigabajty, to przepraszam, oczywiście chodziło mi o 2 terabajty. 2 terabajty, 3 razy 2 terabajty te dyski WD, które mogę jak najbardziej przeznaczyć na to, żeby coś tu skonfigurować. I zobaczmy, co dalej. Przechodzimy do naszego dashboarda. No a tutaj, tak jak to opisywałem w konfiguracji, po kolei mamy informację o płycie głównej, o tym, jaki mamy procesor. Tak jak Wam wczoraj mówiłem, i7 4770K. Do tego wszystkiego mamy ilość posiadanej pamięci, ilość zajętej pamięci, nasz dysk flash, ile ma zajęte, jak wielki jest nasz system, tak, który startuje. 1% dysku flash, czyli tego dysku, który mamy tutaj, jest zajęty przez system Unraid. Słuchajcie, dobrze, jesteśmy w tym miejscu. No, wejdziemy na, no tu oczywiście w udostępnionych zasobach nie mamy nic. User, no to widzimy użytkownika, user, użytkownika root, czyli tego, któremu skonfigurowaliśmy hasło. Ustawienia. No i co mamy tutaj, jeżeli chodzi o ustawienia, to tak jak mówię, wszystko to, co widzieliście już w moich opisach na blogu unraid.pl. Tego nie będziemy na chwilę obecną pingu używać. Data i czas. Jak widzicie, troszkę nam się ta data i ten czas tutaj nie zgadza. Poszukajmy może, czy ktoś tutaj spróbował dodać Warszawę. No i widzę, że nie ma, ale popatrzmy. No mamy, że tak powiem, ustalony jakiś serwer czasu NTP. Daliśmy jest, ale widzę, że cały czas nam pokazuje, że jesteśmy w innym miejscu niż jesteśmy. Słuchajcie, poszukamy sobie tutaj, może jesteśmy tu. Zaraz nam się powinien czas zmienić. Nie wiem, czy system będzie się chciał restartować, czy nie. O, mamy 13 godzinę. Zmieniło nam się to. Ok, super sprawa.
Zróbmy sobie powrót, czyli datę i czas mamy ustawione. Jeżeli chodzi o kwestię ustawienia dysków, no to będziemy o tym rozmawiać być może później. Natomiast tutaj nie będziemy teraz nic zmieniać. No Docker nie działa. Identyfikacja, czyli to, co wpisaliśmy, jeśli chodzi o kwestię naszego pendrive'a, czyli jak przerzucaliśmy nasz system, instalowaliśmy, powiedzmy w cudzysłowie, instalowaliśmy nasz system na pendrive'ie, to tam wpisaliśmy, że nasz serwer będzie się tak nazywał i on tak się, jak widzicie, nazywa. Dodatkowy opis, jeszcze model, coś tu sobie możemy wpisywać. Ja to nic nie będę zmieniał, bo to w tym momencie nie jest ważne. Tutaj jaki mamy dostęp, to też na moim blogu możecie przeczytać. Ja, żeby nie przedłużać, chciałbym wejść tutaj w miejsce, które jest w tym momencie bardzo ważne, czyli poszukać rejestracji. Rejestracja najprawdopodobniej w Toolsach, czyli w narzędziach mamy rejestrację. Teraz co my tu zrobimy? Ja nie będę krył, że ja mam klucz produktu tutaj, czyli tutaj po prostu będę chciał wklikać klucz produktu, ale jeszcze jest inna opcja w tym nowym systemie. Zaraz zobaczymy, czy ona zadziała, bo jeśli będziemy, jeżeli mój zarejestrowany, bo ten mój pendrive jest zarejestrowany już i na niego był zakupiony system, ja go, jak widzieliście w dniu wczorajszym, jeszcze raz przeorałem i jeszcze raz zainstalowałem na czysto na nim system, no ale w tym momencie wszystko, co na nim było, czyli poprzednią wersję Unraida usunąłem, a tam był klucz. Słuchajcie, no nie będę oczywiście tutaj wchodził, żebyśmy wchodzili w wersję 30-dniową, no bo przecież ja na tego systemu zainstalowałem, na ten pendrive już zarejestrowałem jedną kopię systemu i teraz pytanie brzmi, czy uda nam się tą kopię systemu tutaj odzyskać, czyli rzeczywiście wprowadzić to, co było wcześniej, no bo jeżeli mój pendrive jest w zasobach firmy Lime Technology no zarejestrowany, no to w jakiś sposób powinniśmy móc odzyskać ten kod produktu, bo ja oczywiście mam w mailu kod produktu, mógłbym sobie teraz tu zainstalować, ale chcę przy okazji wypróbować to, co mamy w tym miejscu. W tym miejscu w nowej wersji systemu pojawia się coś takiego jak My Servers. Ja tego nie pokazywałem Wam w swoim głównym serwerze, natomiast zobaczymy, co będzie w momencie, kiedy wejdziemy tutaj w Get Started, bo jesteśmy na czystym systemie i zobaczmy, co się wydarzy, jeśli chodzi o rejestrację. Aha, mamy możliwość zarejestrowania się do Unraid.net. Słuchajcie, ja tu w tym momencie sobie wpiszę moje dane. Nie wiem, czy to tak zadziała, ale Bardzo by było fajnie, gdyby zadziałało. Jest oczywiście tutaj opcja. Zobaczcie, co się stało w tym momencie. Robię to po raz pierwszy i bardzo się cieszę, że tak to się stało, jak się stało. Popatrzcie. O, szkoda, że zniknęło. Natomiast, jak widzieliście, przez moment pokazało się, że mamy tutaj klucz. Zaraz zobaczymy, czy ten klucz się nam tutaj... Popatrzcie. Pojawiło nam się, że mamy zarejestrowany na tym pendrive'ie klucz. Ten klucz jest, czyli w momencie, kiedy się zalogowałem do Unraid, Unraid.net, to aplikacja rozpoznała, że system, który jest uruchomiony na naszej fizycznej maszynie, już był rejestrowany, czyli nasz pendrive był zarejestrowany w firmie Lime Technology, bo tak jak Wam mówiłem wcześniej, ja już wcześniej kopię systemu na tego pendrive'a zakupiłem. No jeśli chodzi o kwestię nowego zakupu, no to tak jak mówię, przejdziecie w tym momencie sobie <clears throat> na stronę Lime Technology, tam sobie wszystko skonfigurujecie, podacie maila i tak dalej i wtedy sobie ten install key dacie tutaj i sobie go, że tak powiem, zainstalujecie. Także bardzo się cieszę, że udało mi się to przetestować, czyli możliwość rozpoznania mojego pendrive'a, bo to też jest bardzo przydatne w momencie, kiedy rzeczywiście fizycznie maszyna nam klęknie, będziemy coś wymieniali, będziemy instalowali na nowo, całkowicie nową konfigurację na jakiejś innej maszynie, a mamy pendrive'a, na którego mamy zainstalowany już system Unraid, tak jak ja to tutaj teraz robię. No miałem pendrive'a, który już był zarejestrowany. Teraz dla tej serii krok po kroku, Unraid krok po kroku, jakby go na nowo zainstalowałem i bardzo fajnie, że zostało to rozpoznane i że ten pendrive już nie muszę tam się przejmować tym, że ten pendrive będzie nierozpoznany, nie muszę gdzieś szukać maila, w którym otrzymałem klucz produktu, tylko w momencie, kiedy posiadam dostęp do internetu, czyli kiedy mój nowy serwer posiadał dostęp do internetu, w tym momencie co zrobiliśmy? No po prostu zarejestrowaliśmy się, znaczy wbiliśmy się na stronę unraid.net, tam, gdzie sobie nasze dane podaliśmy wcześniej do logowania, no i mamy rozpoznany pendrive, mamy, jak widzicie, wersję plus, czyli tą pośrednią, dlatego bardzo fajnie, że udało mi się to przetestować i mam nadzieję, że przyda się to też tym, którzy w przyszłości będą po raz kolejny używali tego samego pendrive'a, żeby gdzieś na jakiejś maszynie na nowo postawić Unraida. Bardzo fajnie to firma zrobiła. Także jak widzicie, mamy w tym momencie zarejestrowaną naszą kopię systemu. No i de facto jedna rzecz, o której jeszcze chciałem Wam powiedzieć i pokazać, czyli Rejestrację mamy zrobioną, czyli wersję mamy już tak zwaną pełną. Tutaj to, co mówiłem wcześniej, czyli wersja 6.10 RC4. No, będzie, słuchajcie, problem, żeby tutaj, <coughs> przepraszam, wrócić do wersji stabilnej. Także my będziemy cały czas pracowali na tej nowej wersji. Tutaj, jeżeli byśmy chcieli, to oczywiście jak najbardziej możemy sobie podejrzeć, co w tej wersji się zmieniło. Od wersji RC3 normalnie u mnie w systemie tu jest oczywiście wersja stable 6.9, tam 2 czy 3 teraz, nie pamiętam, już musiałem zerknąć na główną maszynę. I tak to funkcjonuje. Także słuchajcie, w dzisiejszym odcinku tyle. Zrobiliśmy pierwszy krok. Natomiast w kolejnym odcinku konfiguracja macierzy. Dziękuję Wam za dzisiaj, pozdrawiam.